Opowieści o głuchych w komiksie i zinie. Wystawa Opowieści o głuchych w komiksie i zinie prezentuje komiksowe z elementem satyrycznym prace głuchych twórców. Wystawa jest wydarzeniem realizowanym w ramach projektu Głusi o głuchych – opowieści komiksem i zinem przez Fundację Ucieleśnienie we współpracy z Mazowieckim Instytutem Kultury w Warszawie. Projekt jest dofinansowany z programu Różnorodna Warszawa Urzędu Miasta Stołecznego Warszawy, Biura Kultury 2025. Komiksy głuchych twórców nie tylko często przedstawiają bohaterów przynależących do tej wyjątkowej grupy, ale jako tworzone przez insiderów doskonale oddają subtelności kultury głuchych. Gesty z języka PJM wplecione w kadry dodają dodatkową warstwę znaczeniową, podkreślając unikalność i bogactwo języka oraz kultury głuchych. Uproszczona stylistyka czy karykaturalne ujęcie, często obecne w komiksach, umożliwia widzom identyfikację z postaciami i ich emocjami, co jest szczególnie ważne w kontekście edukacyjnym. Prace prezentowane na wystawie ilustrują nie tylko codzienne wyzwania i sukcesy społeczności głuchych, ale także celebrują ich kulturę i dziedzictwo. Wystawa prezentuje zarówno nieco dawniejsze komiksy historyczne o Igorze, jak i prace współczesnych artystów, takich jak Dariusz Lisiński, Marek Krzysztof Lasecki, Henryk Zastocki. Dzieła te za pomocą satyry i humoru odkrywają przed nami rzeczywistość głuchych, ich codzienne troski oraz radości. To nie tylko sztuka, to ważny głos w dyskusji o różnorodności i integracji, który inspiruje do głębszego zrozumienia i szacunku dla społeczności głuchych w Polsce. Wydarzeniu towarzyszyć będzie katalog prac ze wstępem doktor habilitowany profesor U. Anety Pawłowskiej i tekstem dr Agnieszki Kołodziejczak.